Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dziś zapraszam Was na ulubieńców niekosmetycznych sierpnia. Mój głos cały czas dochodzi do siebie, jeszcze nie jestem w pełni sił, że tak powiem, w tej kwestii, ale myślę, że mnie zrozumiecie, że nie brzmię jakoś źle. W tym miesiącu mam trochę ulubieńców, powiedzmy, ubraniowych, więc może od tego zacznę. Pierwszy to może nie ubranie, ale biżuteria. Jest to naszyjnik z Apartu. I to jest ta ich seria Elixa, więc to jest ze stali nierdzewnej. To jest taki bardzo prosty, powiedziałabym, naszyjnik w kształcie okręgu tutaj z, z otworem w środku. W odcieniach takiego właśnie złota, czy różowego złota powiedzmy, jest czarny i, i srebro. Kolory, które bardzo lubię, które bardzo pasują mi do, do zegarka. To jest prezent, który dostałam od mamy na imieniny jakiś czas temu. I nosiłam go cały czas regularnie, nigdy go już nie pokazałam w ulubieńcach. W tym miesiącu jakoś wyjątkowo często go nosiłam. Myślę, że dlatego, że przez chorobę nosiłam często jakieś tam swetry i takie powiedzmy grubsze materiały, czy ubrania z grubszych materiałów, więc idealnie się ten naszyjnik do takich właśnie strojów komponował. Drugi ulubieniec to spodnie. Wiem, że to takie nic takiego ekscytującego. Dla mnie trochę tak. Są to spodnie z Zary. Nie wiem, czy widzicie, one mają tutaj takie, taki prążkowany wzór. To jest po prostu mój spodniowy ideał, ponieważ ja bardzo lubię spodnie w odcieniu szarym, a jeszcze jak mają właśnie prążki pionowe, to jest po prostu dla mnie ideał, więc jak tylko je zobaczyłam, to wiedziałam, że muszę je mieć. I to jest Z jeden dziewięć siedem pięć. Nie wiem, czy to jest nazwa modelu, bardzo możliwe. W każdym razie Zara ma, myślę, że bardzo podobne kolekcje w Polsce również, więc jeżeli macie okazję, wam się podobają, to bardzo polecam. Takie spodnie rurki, właśnie dosyć wąskie, z takimi kieszeniami jakby z zamkami, nie takie typowe kieszenie z przodu, z tyłu normalne kieszenie. Bardzo mi się podobają, często je nosiłam w tym miesiącu właśnie, bo ja nie muszę nawet do pracy się ubierać jakoś bardzo elegancko, mogę chodzić w jeansach, więc te spodnie myślę, że w tym miesiącu tutaj królowały na moich nogach. I teraz dwie rzeczy, które kupiłam, których w sumie nie nosiłam jeszcze zbyt często, ale bardzo mi się podobają i na pewno będę je nosiła bardzo często w kolejnych miesiącach. Ale chciałam wam je pokazać, bo są jednak moimi ulubieńcami, kupiłam je w końcu w jakimś tam celu i na pewno będę je nosiła częściej, jak tylko zrobi się cieplej. Pierwsza to jest koszulka taka na ramionczkach z takim bardzo fajnym, zasłonowym, powiedziałabym, wzorem, czy coś w rodzaju tapicerki, ale bardzo mi się ten wzór podoba. Tutaj mamy też koronkę prześwitującą na górze. I to kupiłam na stronie boho kropka com. Nigdy już nie kupowałam niczego u nich, pierwszy raz w ogóle znalazłam tę stronę. Znalazłam, bo szukałam takiego mm, krótszego topu na wakacje do sukienek i właśnie tam też taki, taki ciuch znalazłam, coś takiego. Ale przy okazji właśnie, żebym nie musiała płacić za wysyłkę, kupiłam także właśnie taką koszulkę. Myślę, że w lecie będzie idealna do opalonej skóry, do shortów, coś naprawdę w moim stylu i na pewno będę ją nosiła bardzo często. I również w oczekiwaniu na lato kupiłam także nowe sandały. To są sandały z firmy Steve Madden. Takie dosyć proste znowu, dosyć typowe, z brązowej skóry. Tutaj ma też złote paski, pomalowane jest po prostu na złoto, wydaje mi się. Więc myślę, że też będą fajne właśnie do shortów. Już sobie wyobrażam właśnie tą koszulkę, którą wam pokazałam przed chwilą, jakieś shorty, te sandały i myślę, że to będzie mój jeden z częściej noszonych kompletów właśnie wakacyjnych. A myślę, że też będą nadawały się dobrze do jakichś tam sukienek czy spódnic. Zapłaciłam za nie tylko chyba kilkanaście dolarów, bo kupiłam je na HotLook i tam zawsze mają dobre promocje, więc one kosztowały pewnie około piętnastu dolarów, buty ze skóry, więc myślę, że bardzo dobra okazja, plus przesyłka oczywiście, ale jak się kupuje więcej, to ta przesyłka nie wychodzi aż tak drogo, więc kolejny ulubieniec. I teraz na koniec może jeszcze przejdę do książek, które przeczytałam w tym miesiącu, bo wiem, że wiele z Was lubi moje recenzje. W tym miesiącu myślę, że żadna z książek, którą przeczytałam, nie jest takim moim jakby typowym ulubieńcem. To nie jest książka, do której będę wracać, która w mojej głowie jakoś tam zostanie, ale mimo wszystko myślę, że warto o nich wspomnieć. Pierwsza jest to książka Henryka Grynberga Dzieci Syjonu i to jest znowu książka w tematyce, która mnie bardzo interesuje, czyli w tematyce żydowskiej w czasach drugiej wojny światowej. Przepraszam Was za światło, co chwilę wchodzi słońce i zachodzi i co chwilę jestem tu ciemniejsza, tu jaśniejsza, muszę kombinować. I to jest książka, literatura faktu, więc to nie jest jakaś tam literatura piękna. Tutaj są, powiedzmy, nazwałabym to suche fakty. I to Wam może przeczytam, żebym nie pomyliła, bo jednak tutaj literatura fakt są daty i miejsca, więc to jest opowieść dokumentalna, powstała z fragmentów protokołów spisanych w Palestynie w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku przez Polskie Centrum Informacji na Wschód na podstawie zeznań dzieci żydowskich, które ewakuowano ze Związku Sowieckiego do Palestyny. Więc y, literatura dosyć ciężka, powiedziałabym. Y, takie relacje właśnie dzieci z ich y, przeżyć, z ich y, no, ciężkiego y, życia w czasie drugiej wojny światowej. I mi się wydaje, że właśnie często mówi się o problemach żydowskich y, w, na terenach okupacji niemieckiej, natomiast w Rosji też nie było im lekko. Też miały naprawdę ciężkie życie rodziny żydowskiej. O tym się tak dużo nie mówi, tak mi się właśnie wydaje, więc ta książka myślę, że jest bardzo ważna. Do tego jest dosyć mocna pod tym względem, że są zeznania dzieci. Niektóre dzieci miały poniżej dziesięciu lat, więc To wszystko jest takie, powiedziałabym, surowe i bardzo takie realne, opisane bardzo prosto, więc bardzo, powiedziałabym, dosłownie i bardzo dobitnie, jakoś tak zostaje w naszych głowach. I na początku nie podobało mi się, jak ta książka jest zestawiona, ponieważ jest podzielona tak jakby pod rozdziały. Pierwszy rozdział na przykład jest Mój ojciec był, więc coś tam o rodzicach. I tutaj mamy jakby zdanie z każdego jakby zeznania tych dzieci, więc zdanie po zdaniu mamy na przykład mój ojciec był tym i tym, mój ojciec był tym i tym, mój ojciec był tym i tym. Więc to jest ta książka w taki sposób zestawiona, więc to nie jest tak, że mamy historię jednej osoby od początku do końca, tylko historie są łączone w jedną całość i na początku mi się to nie podobało. Natomiast jak już doszło do ich opisów życia na terenach właśnie Rosji, to wtedy właśnie taki sposób zestawienia tych zeznań myślę, że daje takie bardzo mocne wrażenie i większy wpływ na czytelnika niż gdyby to była historia jednej osoby. Więc książka ciężka, książka bardzo rzeczywista, powiedziałabym, taka bardzo dosłowna, która no nie jest to łatwa lektura, nie jest to lektura wakacyjna na pewno, ale ja się cieszę, że ją przeczytałam, ponieważ, tak jak powiedziałam, wiele się o tej tematyce nie mówi, o tym, jak wyglądało ich życie właśnie na terenach Rosji, ile osób tam zmarło z głodu, jak byli traktowani, jak tym dzieciom udało się wydostać właśnie z tych terenów. Niektóre musiały zostawić swoich rodziców, żeby same mogły przeżyć, więc naprawdę ciężkie, smutne historie, ale myślę, że książka zdecydowanie potrzebna i, i warta uwagi. Natomiast druga książka jest to książka Marka Bieńczyka Tworki. To już jest literatura piękna, która myślę, że może być fajna dla niektórych z Was. Jeżeli lubicie takie bardzo jakby poetyckie opisy, to myślę, że to jest książka dla Was. Natomiast ja wolę, jak to jest wszystko pisane takim bardziej normalnym językiem, kiedy to nie jest takie właśnie poetyckie, bo to mi zawsze się kojarzy z lekturami szkolnymi. Więc może nie jest to naj, najlepszy sposób dla mnie. Takie książki nie są moje, moimi ulubieńcami, natomiast historia jest bardzo ciekawa. Jest to również historia, która toczy się w czasach drugiej wojny światowej. Jakiś młody mężczyzna dostaje pracę w Tworkach, w zakładzie psychiatrycznym. Tam poznaje Sonię, która jest też tam pracownicą. Zaprzyjaźniają się w miarę upływu czasu, także poznają nowe osoby, pojawiają się nowi bohaterowie, którzy nagle jakby znikają, jakoś tak znikają z, z opowieści, z ich życia w dziwne sposoby może. Myślę, że to jest dla nas jako czytelników wiadome, co się z nimi stało, natomiast nie jest to napisane wprost. Fajna historia właśnie na temat tego, jak sobie radzili w tym, w tym czasie, jak trochę tej wojny właśnie uniknęli, część przynajmniej z bohaterów, ponieważ no jednak ich życie nie było jakieś takie bardzo skomplikowane właśnie w, w tym okresie. Natomiast no mi właśnie przeszkadzało to ten sposób pisania autora, ale to jest kwestia bardzo, powiedzmy, osobista. Ja takiego typu pisania niekoniecznie lubię, ale myślę, że może wiele z Was będzie właśnie fankami czy fanami takiego właśnie typu opowiadania czy snucia fabuły, ale myślę, że przynajmniej części z Was książka może się spodobać. Jeszcze raz jest to Marek Bieńczyk, Tworki. Tyle na dzisiaj. Ja bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że nie był zbyt chaotyczny, jakoś tak, tak mi się wydawało, że trochę za szybko mówiłam, że trochę za dużo chciałam powiedzieć w jednym, w jednym zdaniu, ale mam nadzieję, że mimo wszystko z chęcią go obejrzałyście. Jeżeli tak, to zapraszam Was na kolejne filmy, zapraszam do subskrypcji, do lajkowania czy do kciukowania mojego filmu, kciukowania w górę, mam nadzieję. A ja zapraszam Was na kolejne filmy już niedługo, do zobaczenia.